Z nami przepiękna Natalia Adamczewska, influencerka, zdobywczyni wielu, wielu followersów, raczej sto tysięcy followersów na Instagramie. Powiedz mi, jak wrażenie po filmie?
Powiem ci, że naprawdę byłam wzruszona. Czasami te historie bardzo mnie dotykały, bo była mowa o takich rzeczach, o których boję się na co dzień i nie chciałabym ich przeżyć, ale tak naprawdę kiedyś nawet sama myślałam o tym, że jakbym zachorowała, to bym się poddała. Ale w momencie, kiedy obejrzałam ten film, czuję, że dostałabym takiego kopa w życiu, że tak, bodźca takiego dostałam, że nie poddałabym się, walczyłabym. Wiem, że naprawdę ten film spowodował w mojej głowie coś takiego, że dałabym radę, że nie chciałabym zawieść tych kobiet, które one się nie poddały i, i chciały żyć, tak, bo miały dla kogo. Ja też mam żyć dla kogo, więc y, myślę, że każdy powinien y, obejrzeć ten film, kto ma jakieś zawahania, y, kto nawet jeśli ma super życie, to powinien zobaczyć tą drugą stronę, tak? Że nie, żeby nie u każdego jest tak, że jest super. I nawet te osoby, które mają ciężko w życiu, powinny go zobaczyć, że inne osoby mają ciężej. Że my czasami jest tak, że my narzekamy, a nie wiem, stanę i marudzę, a bo mi się włosy nie ułożyły, a makijaż jest nie taki, a naprawdę ludzie zmagają się z takimi problemami na co dzień, że my sobie nawet tego nie wyobrażamy. I uważam, że taki e, film świetnie uświadamia, daje nam taką świetną świadomość życia codziennego, że różni jesteśmy, że jest tyle, e, tyle chorób, e, tyle przejść, tyle silnych kobiet, bo tak naprawdę świetnie, że pokazane są kobiety, bo jakby nie było, to my jesteśmy tą silną stroną i my dajemy radę i my jesteśmy tym, co daje życie, bo my to rodzimy, my rodzimy dzieci, tak? Jakby nie było, <laughs> to my jesteśmy e, tym inkubatorem dla dzieci i to my dajemy życie i myślę, że świetnie jest to pokazane w tym, żeby, żeby dać siłę nawet, e, chciałabym, żeby moje dziecko zobaczyło taki, e, taki film, żeby zobaczyło, że e, są różne przeszkody w życiu, ale zawsze trzeba dać radę.
O, to prawda. Właśnie mam takie pytanie, bo jesteś przepiękną kobietą, naprawdę patrzy się na ciebie, o Jezu, zjawiskowo.
Dziękuję.
I, i właśnie y, wiadomo, że teraz te czasy, no totalnie wchodzą, wiesz, w wygląd, w dbanie o siebie i tak dalej, i tak dalej. Czy właśnie taka kobieta, która naprawdę no, ma po prostu idealny wygląd, no bo no proszę cię, no idealny masz wygląd.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Teraz na przykład, wiesz, no, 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 no zaczyna się choroba, tak? Nie wiem, łysienie, chemia.
Czy można w ogóle być na to gotowym? Nawet po takim filmie, wiesz, o co mi chodzi?
Myślę...
Bo to jest nie, to jest taki kurde, to jest taki szok, taki po prostu...
Wiem, ale... Nie, myślę, że nie, nie można być gotowym na takie coś.
Tak.
Myślę, że każdy żyje i patrzy na kogoś, kto coś przeżył, ale tak naprawdę, aha, okej, no nie wiem, no ktoś jest empatyczny i powiem, rozpłacze się na tym filmie, tak?
Tak, coś przeżył, ale nie, że nas to dotyczy.
Wzruszy się, przeżyje to jakoś, ale za chwilę zapomni, tak? Jutro znowu będzie e, e, problem życia codziennego, tak? I, i, i nie wiem, stanę i powiem, o kurde, nie mam w co się ubrać. A tutaj ktoś naprawdę zmagał się e, z poważną chorobą i z tym, żeby z tym żyć, ale powiem ci, że ja sobie nie wyobrażam i naprawdę mm, byłaby to ciężka lekcja życia, ale wiem, że w momencie, kiedy nie daj Bóg odpukać, zachorowałabym, na pewno wróciłabym do tego filmu, żebym się za cholerę jasną nie poddała, żebym zobaczyła, że są kobiety, które naprawdę bardzo dużo w życiu przeszły i dały radę i żebym była kolejną kobietą, która też to zrobi.
Super, to bardzo dobrze. To życzę ci wszystkiego najlepszego. Oczywiście zapraszamy na twojego Instagrama i wiesz, to fajne jest to, że ty jesteś taka mm, i piękna, i taka normalna. Naprawdę, bo uwierz mi, że żyję w tym środowisku i widzę różne kobiety, a ty masz sobie taką, taki, taki balans masz w sobie.
Tak, ja zawsze uważałam, tak, ja bardzo też dużo osób e, też mam na TikToku i e, bardzo dużo wiadomości dostaję na Instagramie o tym właśnie, że ja mam taki balans, że jestem inspiracją dla kobiet, które mają dzieci i w ogóle wszystko, e, że potrafię, nie wiem, ładnie się ubrać i umalować, że, że szukam inspiracji tak naprawdę modowych czy cokolwiek, tak, że rozwijam siebie.
I to jest tak, to jest mega fajne. Mm. Tak. Mhm. Mhm, mhm. No jak widać, tak, tak, tak.
<laughs> I nie stoję w miejscu tak naprawdę, nie, nie, wiesz, nie, nie zamknęłam siebie i tak jakby facet się nie, za, nie zatłoczył i, i gdzie naprawdę też przeżyłam toksyczny związek, z niego wyszłam i tak naprawdę teraz jestem takim łabądkiem, brzydkim kaczątkiem, który prze, przemienia.
Feniksem. O nie, wszystkim raczej Feniksem.
<laughs> Ale, ale powiem ci, że bardzo cieszę się i najwięcej e, sprawia mi przyjemność to, jeżeli ktoś się zwierza z życia prywatnego i we mnie szuka takiego, wiesz, pocieszenia, że chcę tych rad.
Brzydkim kaczątkiem to na pewno nie.
To jest dla mnie najważniejsze. Nie to, że jak ktoś mi napisze, ale jesteś super, ale masz super figurę, czy ładnie wyglądasz, czy nie wiem, kocham twoje oczy, usta, nie wiem, uśmiech.
No.
Tylko w momencie, kiedy na przykład ktoś mi napisze całą historię swojego życia, i chyba też tak masz, wiesz o co, wiesz o czym mówię, i ktoś ci się, wiesz, uzewnętrznia, a ty, ktoś dla niego, dla, dla kogoś jest ważne to, co ty powiesz.
Super. Tak, tak, tak. Tak.
I ktoś naprawdę bierze to do serducha i to jest, wiem, że czasami ktoś uważa, że influencer to nie jest zawód, ale uważam, że naprawdę robimy bardzo dobrą robotę.
Myślę, że nawet psycholog czasami.
<laughs> Tak, my, my jesteśmy i wiesz, i, i fotomodelką i, i musimy się zawsze dobrze wypowiedzieć, bo mnóstwo jest hejterów, którzy nas y, niszczą tak naprawdę, ale też y, w tym wszystkim mamy ciężko.
Tak, dokładnie. Tak. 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 Ten wygląd.
Tak, tak.
Jezus Maria, nie można, nie można mieć złego dnia z wyglądem, bo po prostu cię zjedzą, to jest przesrane.
Ocena, ocena na co dzień.
Ja jestem wtedy zmęczona bardzo, no, przepuściłam.
Tak, ja, ja czasami... <laughs> Ja czasami mam tak, że, że po prostu, wiesz, w momencie, kiedy ktoś mnie atakuje, mówię luz, ale ja taka jestem. Ja tak wyglądam na co dzień.
No.
Ja nie zawsze mam makijaż.
No akurat proszę cię, błagam cię, nie, nie dołuj mnie, proszę cię.
<laughs>
Kurde, tyle takie cycki, piękna cera, Matko Święta, no.
Często...
Już chyba debil powie, chyba debil by powiedział, że to coś źle.
Julka, nie, nie przesadzaj.
Proszę cię, no.
Nie, uważam, Julka, że e, naprawdę bardzo dużo jest osób działających w internecie, którzy robią coś od serca, a nie tylko na pokaz. Bo wiesz, nie powinno się wszystkich szufladkować.
Dokładnie, tak też uważam. Mhm.
Ja powiem ci, że mnóstwo osób poznałam, którzy mnie zaszufladkowali.
Mhm, mhm.
To było bardzo krzywdzące, bardzo się nie zgadzałam z tym, ale powiem ci, że w momencie, kiedy mnie ktoś poznał, za każdym razem mnie przeprosił.
Mhm, mhm.
Za każdym razem mnie przeprosił, że mnie...
Też tak bym myślała, na pewno.
Tak, że, że mnie zaszufladkował, bo ja jestem taką osobą, która pomaga, ale ja o tym nie mówię.
Mhm.
Ja jestem taka, że ja potrafię oddać, nie wiem, rzeczy, potrafię jechać do schroniska, dać karmę czy cokolwiek.
No jesteś taka otwarta, taka, no.
Tak, i, i bardzo mnie cieszy to, że mam te moje obserwujące, które jak mnie nie ma, znikam, bo mam też ciężkie te momenty w swoim życiu.
To są pytania, gdzie jesteś, czy jest dobrze.
Gdzie jesteś? Co się dzieje? Tak, czy jest wszystko okej?
No fajnie.
I to mi daje takiego kopa, że nie, no, no muszę wrócić dla nich, nie?
Super, fajnie.
No.
No to fantastycznie, to co no, życzymy dalszych sukcesów, oczywiście obserwujących i no co no i fajnie, że się poznałyśmy.
Dziękuję bardzo. No, ja też bardzo dziękuję.
No.
Jesteś wspaniałą osobą, naprawdę.
Ty jesteś wspaniałą tak samo.
Dziękuję.
Dobrze, dzięki.